Witam Państwa, plantacja brokuła na zbiór jesienny. E, ta sama, co zacząłem Państwu pokazywać. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. E, chwasty zwalczamy tylko i wyłącznie mechanicznie. Producent nie zdecydował się na stosowanie środków ochrony roślin. E, no, z różnych względów, tak, ale generalnie rzecz biorąc chwastów nie jest dużo, są pojedyncze. E, właśnie jest tam dwóch czy trzech ludzi, którzy gdzieś sobie przechodzą i, i, i kończą e, gracować tą plantację. Proszę Państwa, e, tak jak Państwu mówiłem w zeszłym tygodniu, rośliny zostały podsiane nawozem azotowym. Producent tutaj na całą powierzchnię wysypał w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu kilogramów saletry wapniowej. Ja zwróciłem uwagę na to, że jeżeli będziecie Państwo chcieli wysypywać azot przy roślinach, to wtedy tą saletrę wapniową w granicach tych stu pięćdziesięciu kilogramów, saletry amonowej około stu kilogramów, tak? Natomiast na całą powierzchnię trzeba dać, jeżeli chodzi o saletrę amonową, to około dwustu, saletry wapniowej około tam te, tych dwustu pięćdziesięciu kilogramów trzeba, e, e, trzeba wysypać. E, trudno powiedzieć, ale zapowiadają bardzo duże opady na weekend, na sobotę, na niedzielę. E, tutaj ta część jest już około czterech tygodni po wsadzeniu, więc przychodzi czas na Movento. Przypominam, mała ilość wody, sto pięćdziesiąt do dwustu litrów na hektar z produktami, które, z adiuwantami, które ograniczają ilość wosku, rozpuszczają woski. Może być to Inex A, może być to Trend, który kiedyś tam był zapisany w etykiecie Movento, jak ona przyszła do nas z Belgii. Na to trzeba zwrócić uwagę, proszę Państwa. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek inne zabiegi, myślę, że tutaj na tej plantacji nie ma większego problemu, nie ma co kombinować. Producent dzisiaj skończy przejście przez tą plantację gracowania, bo nie ma tych chwastów dużo, po prostu trzeba dziabnąć gdzieś, gdzie te chwasty są i to wszystko. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.